I na najbliższym możliwym skrzyżowaniu zawrócimy.
Dobra.
Czyli szukamy tego najbliższego możliwego skrzyżowania, aby tam zawrócić.
I zawracamy.
Na tym skrzyżowaniu, jak widać, nie możemy, tak? Bo mamy na lewym pasie oznakowane, że pas jest wyłącznie do jazdy na wprost.
Tak, tak, tak. Tak. Mhm.
Zmiana tak jest, nasz pas się kończy. Patrzymy, jak sytuacja na tym skrzyżowaniu. Tutaj również mamy oznakowanie na lewym pasie, że możemy nim jechać tylko, tylko prosto.
Też również mamy prosto.
Wobec czego, skoro tylko prosto, no to zawrócić tutaj nie możemy.
Nie, nie wolno. Tak jest.
Tak, znowu nasz pas się kończy, znowu zmiana pasa, kolejne skrzyżowanie. Tutaj mamy możliwość, tak jest.
Możemy już możemy.
Mamy możliwość skrętu w lewo, więc tutaj będziemy teraz zawracać. Zmiana pasa oczywiście. Tak jest. Możesz tutaj zawracać zarówno szeroko, jak i blisko lewej strony. Wcześniej oceniamy, jaka sytuacja jest przede wszystkim z przeciwka.
Mhm.